Parking Puławskiego Parku Naukowo-Technologicznego już po raz 11 zmieni się w miejsce spotkań miłośników kina. Urząd Miasta zaprasza wszystkich mieszkańców Puław i okolic na kolejną edycję Puławskiego Kina Samochodowego. W tym roku przygotowano 4 filmy, które będą wyświetlane w najbliższy weekend.
Kolejna odsłona kina samochodowego. Zapraszamy na parking Puławskiego Parku Naukowo-Technologicznego, gdzie czekają na Państwa dwa wieczory filmowych hitów.
W piątek 21 lipca na wielkim ekranie obejrzeć będzie można wystrzałowe Wesele Jasona Moore'a oraz Na noże Riana Johnsona. Na sobotę przygotowano najświeższy z całego zestawienia film Guya Ritchiego Gra Fortuny oraz Dom Gucci w reżyserii Ridleya Scotta.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?